Czy słyszysz częstotliwość, której inni ludzie nie słyszą? Czy cisza wokół ciebie wydaje się dziwnie hałaśliwa? Kiedy jesteś sam, czujesz, jakby coś wibrowało wokół ciebie, coś, czego nikt inny nie zauważa? Jeśli odpowiedź brzmi tak, zwróć szczególną uwagę na to, co teraz powiem. Być może już się przebudziłeś i nawet o tym nie wiesz. Zrób ze mną teraz coś. Zamknij na chwilę oczy, weź głęboki oddech i zadaj sobie jedno pytanie. Czy czuję się inny niż wszyscy ludzie wokół mnie? Nie zastanawiaj się zbytnio. Po prostu poczuj. Jeśli odpowiedź płynąca z głębi twojej piersi to ciche tak, wiedz, że to pierwsze oznaki twojego przebudzenia. Ten dyskomfort, który odczuwasz, to poczucie, że nie należysz całkowicie do tego świata, nie jest słabością. To twoja dusza przypomina ci, kim naprawdę jesteś. I pozwól mi od razu wyjaśnić jedną rzecz. To, co czujesz, nie jest niepokojem, nie jest depresją, nie jest chorobą psychiczną. Jest czymś znacznie głębszym i bardziej realnym, niż jakakolwiek diagnoza mogłaby wyjaśnić. To twoja świadomość się rozszerza, to zasłona opada. To twoja duchowa esencja przebija się przez gęste warstwy trójwymiarowej rzeczywistości. Ta wiadomość nie jest dla wszystkich. Jest tylko dla tych, którzy już się przebudzili. Dla tych, którzy potrafią usłyszeć wołanie ponad hałasem świata. Teraz pozwólcie, że przedstawię wam osobę, która poświęciła całe swoje życie na odkrywanie tych tajemnic. Dolores Cannon. Być może już o niej słyszałeś, a może właśnie w tym momencie wszechświat chciał, abyś ją poznał. Dolores żyła w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści jeden do dwa tysiące czternaście i przez czterdzieści pięć lat pracowała nad czymś, co całkowicie zmieniło nasze rozumienie świadomości, duszy i ludzkiego przeznaczenia. Opracowała technikę zwaną Q H H T, Quantum Healing Hypnosis Technique, która umożliwiała dostęp do głębokiej podświadomości ludzi, tej części nas, która wykracza poza racjonalny umysł, poza ego, poza wspomnienia z tego życia. Podczas tych sesji działo się coś niezwykłego. Ludzie nie tylko przypominali sobie poprzednie wcielenia, ale także uzyskiwali dostęp do tego, co Dolores nazywała wyższym ja, tej rozszerzonej wersji nas samych, która wie wszystko, widzi wszystko, istnieje poza czasem i przestrzenią. Dzięki tysiącom sesji z ludźmi z całego świata, Dolores zaczęła dostrzegać pewne wzorce, powtarzające się przesłania. Prawda, która była ujawniana przez różne głosy, ale o tej samej istocie. Najbardziej wstrząsającym odkryciem Dolores było to, że Ziemia przechodzi ogromną transformację. Nie jest to tylko zmiana fizyczna, chociaż nasza planeta rzeczywiście się zmienia.
Jest to transformacja świadomości. Nazwała to zmianą lub nową ziemią. A ty, który teraz to oglądasz, nie jesteś na to odporny. Ty również się zmieniasz. Twoje D N A się zmienia. Twoje komórki się kalibrują. Twoja świadomość rozszerza się na częstotliwości, które wcześniej były dla ciebie niedostępne. Nie oszalałeś. Ewolucjonujesz. Co więcej, Dolores odkryła coś, co może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz siebie. Według jej badań trzy fale dusz ochotników przybyły na Ziemię specjalnie po to, aby uczestniczyć w tej transformacji. Pierwsza fala nadeszła w latach czterdziestych i pięćdziesiątych dwudziestego wieku, tuż po drugiej wojnie światowej. Dusze te przybyły, aby zakotwiczyć nową energię, ale spotkały się z dużym oporem i samotnością. Druga fala nadeszła w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, niosąc ideę pokoju, miłości i rozszerzonej świadomości. Są to pionierzy współczesnego ruchu duchowego. Potem nadeszła trzecia fala, począwszy od lat osiemdziesiątych. Jeśli urodziłeś się w tym okresie lub później, istnieje duże prawdopodobieństwo, że jesteś jedną z tych dusz. Trzecia fala jest inna. Dusze te przybywają z aktywowanymi wspomnieniami, naturalnymi zdolnościami intuicyjnymi i głębokim poczuciem, że ten świat nie jest ich prawdziwym domem. Nie muszą uczyć się medytacji, no po prostu wiedzą, jak to robić. Nie muszą studiować duchowości, pamiętają ją. Jeśli identyfikujesz się z tym, jeśli coś w tobie krzyczy tak, to ja, to nadal bądź uważny, ponieważ to, co teraz nastąpi, potwierdzi to, co już wiesz w głębi swojej duszy. Istnieją wyraźne oznaki, że już się przebudziłeś. Pierwszą z nich jest coś, co wiele osób odczuwa, ale nie rozumie. Ostry dźwięk w uszach, zwłaszcza w prawym uchu. To nie jest szum w uszach. To nie jest problem ze słuchem. To częstotliwość. To dźwięk nowej ziemi manifestujący się poprzez ciebie. Znasz ten cienki, prawie elektryczny dźwięk, który pojawia się znikąd, a potem znika? Wielu opisuje go jako odległą syrenę lub falę radiową podczas strojenia. To jest prawdziwe. To częstotliwość piątego wymiaru przenikająca twoją percepcję. Twoje ciało staje się anteną dla wyższych rzeczywistości. Drugim sygnałem jest postrzeganie czasu. Czy kiedykolwiek czułeś, że dni mijają niesamowicie szybko? Że całe tygodnie znikają w mgnieniu oka? Że patrzysz na zegarek i wydaje ci się, że minęło kilka minut, podczas gdy w rzeczywistości minęły godziny? To nie jest twoje wrażenie. Czas linearny się załamuje. Zaczynasz istnieć jednocześnie w dwóch rzeczywistościach. Gęstej, trójwymiarowej rzeczywistości świata fizycznego i rzeczywistości piątego wymiaru, gdzie czas nie istnieje w tej samej formie.
To twoja świadomość rozszerza się poza granice, które zostały ci narzucone. Zaczynasz doświadczać, co naprawdę oznacza istnienie poza czasem. Trzeci znak. Całkowicie straciłeś zainteresowanie starym światem. Status, sława, trendy, zewnętrzna akceptacja. Wszystko to wydaje się teraz puste. Patrzysz na ludzi walczących o rzeczy materialne i odczuwasz głęboki smutek, nie z powodu osądu, ale dlatego, że po prostu nie jesteś już w stanie połączyć się z tą częstotliwością. Rzeczy, które wcześniej cię motywowały, teraz wydają się puste. Cele, które wcześniej miały sens, teraz wydają się absurdalne. Nie jesteś przygnębiony. Odłączasz się. Porzucasz stare, aby zrobić miejsce dla nowego. Czwarty znak. Czujesz się samotny, nawet gdy jesteś otoczony ludźmi. Imprezy są wyczerpujące. Powierzchowne rozmowy są bolesne. Możesz być w całej grupie i nadal czuć się całkowicie odizolowany, jakbyś stał za niewidzialną szybą i obserwował wszystko z daleka. A wiesz, co to oznacza? Nie oznacza to, że coś jest z tobą nie tak. Oznacza to, że działasz na innej częstotliwości. Wibrujesz w wymiarze, w którym prawda i autentyczność są ważniejsze niż pozory i konwencje społeczne. Ta samotność jest potwierdzeniem, że ewoluowałeś poza dominującą świadomość zbiorową. Piątym znakiem są synchroniczności. Widzisz wszędzie liczby sto jedenaście, dwieście dwadzieścia dwa, trzysta trzydzieści trzy. Książki otwierają się dokładnie na stronie, którą potrzebujesz przeczytać. Ludzie mówią dokładnie to, o czym myślisz. Piosenki mają teksty, które odpowiadają na twoje pytania. Im bardziej się budzisz, tym częściej to się zdarza. To nie są przypadki. One nie istnieją. Każda synchroniczność jest wiadomością od twojej duszy, od twojego wyższego ja, prowadzącą cię, pokazującą ci, że jesteś na właściwej drodze. Każda powtarzająca się liczba jest kodem, potwierdzeniem, że nie jesteś szalony, jesteś w zgodzie. Szósty znak. Czujesz magnetyczną przyciąganie do starożytnej mądrości. Nagle chcesz wiedzieć o Atlantydzie, o starożytnym Egipcie, o tajemnicach, których oficjalna historia nie wyjaśnia. Czujesz głębokie połączenie z zaginionymi cywilizacjami, z ukrytą wiedzą, z metafizyką. I wiesz dlaczego? Ponieważ tam byłeś, przeżyłeś te życia. Twoja dusza nosi te wspomnienia, a teraz w momencie przebudzenia powracają one na powierzchnię. Nie jesteś po prostu zainteresowany. Ty sobie przypominasz. Siódmy znak. Kwestionujesz wszystko. Wiadomości, religię, naukę, autorytety. Nie akceptujesz już niczego za dobrą monetę. Rozwinąłeś w sobie wyostrzone poczucie rozeznania. Czujesz, kiedy coś jest nie tak, nawet jeśli nie potrafisz tego racjonalnie wyjaśnić. To nie jest paranoja. To przebudzenie. To twoja świadomość odrzuca kłamstwa, manipulacje i iluzje. Widzisz ponad zasłoną. Teraz pozwól, że powiem ci coś bardzo ważnego o twoim celu.
Nie przyszedłeś tu, aby kogokolwiek ratować. Nie przyszedłeś, aby przekonywać ludzi. Nie przyszedłeś, aby być duchowym nauczycielem lub oświeconym guru. Przyszedłeś po coś znacznie prostszego i znacznie potężniejszego, aby wcielić częstotliwość nowej ziemi. Miłość, światło, prawda. Po prostu będąc sobą, wibrując swoją autentyczną częstotliwością, już wpływasz na zbiorową świadomość. Twoja obecność sama w sobie jest zmianą. Nie musisz robić nic nadzwyczajnego. Musisz tylko być. A co do tej nowej ziemi, zwróć szczególną uwagę na ten punkt, ponieważ jest on fundamentalny. Nowa Ziemia nie jest fizycznym miejscem, nie jest inną planetą, nie jest oddzielnym wymiarem w sensie przestrzennym, jest częstotliwością, jest stanem świadomości. Dolores odkryła, że Ziemia dzieli się na dwie współistniejące rzeczywistości. Starą rzeczywistość trójwymiarową, opartą na strachu, niedostatku kontroli i ograniczeniach, i rzeczywistość piątego wymiaru opartą na miłości, obfitości, wolności i ekspansji. I tu pojawia się najważniejszy szczegół. To ty wybierasz, w której rzeczywistości chcesz żyć. Nie poprzez słowa, ale poprzez swoją częstotliwość wibracyjną. Twoje myśli, emocje, działania. Wszystko to determinuje, w której rzeczywistości się manifestujesz. Jeśli żyjesz w strachu, pozostajesz w trzecim wymiarze. Jeśli żyjesz w miłości, wznosisz się do piątego. To takie proste. Zauważysz, że ludzie wokół ciebie wydają się żyć w zupełnie innych światach. Niektórzy są uwięzieni w dramatach, lękach i niekończących się konfliktach. Inni doświadczają synchroniczności, cudów i obfitości. To nie jest szczęście. To częstotliwość, to świadomość, to wybór. I oto coś, co musisz głęboko zrozumieć. Nie ma odwrotu. Kiedy się przebudzisz, kiedy sobie przypomnisz, nie będziesz mógł ponownie zasnąć. Możesz próbować. Możesz próbować wrócić do starego świata, do starych sposobów myślenia i życia. Ale będziesz się czuł, jakbyś nosił ubrania, które już na ciebie nie pasują. Będziesz czuł się duszony, ograniczony, fałszywy, ponieważ już widziałeś więcej, już poczułeś więcej, już wiesz, że istnieje coś większego. Przebudzenie jest nieodwracalne. I nie jest to przekleństwo, jest to wyzwolenie. Jak więc utrzymać się w tej nowej częstotliwości, gdy świat wokół ciebie nadal jest chaotyczny? Pozwól, że podam ci proste, ale potężne praktyki. Pierwszy krok. Każdego ranka, zanim sięgniesz po telefon, zanim zaczniesz dzień, usiądź w ciszy na kilka minut. I powiedz sobie na głos lub w myślach: jestem jednym z moim wyższym ja. Pozwalam, aby mądrość wszechświata przepływała przeze mnie. Jestem światłem, jestem miłością, jestem nieskończoną świadomością.
Nie przekonujesz się do tego. Przypominasz sobie o tym. Jest ogromna różnica. Krok drugi. Zawsze, gdy jesteś zdezorientowany, zawsze, gdy nie wiesz, jaką decyzję podjąć, zatrzymaj się. Oddychaj i zapytaj swoją wyższą jaźń. Co muszę teraz wiedzieć? Która droga służy mojemu najwyższemu dobru? Następnie wycisz się. Nie szukaj odpowiedzi racjonalnie. Poczuj ją. Odpowiedź nadejdzie jako uczucie w klatce piersiowej, jako intuicja, jako drzwi, które otwierają się bez wysiłku. Zaufaj jej, nawet jeśli nie ma logicznego sensu. Krok trzeci. Ćwicz nieosądzanie tych, którzy nadal śpią. Ty też tam byłeś. Ty też żyłeś w iluzji, w nieświadomości, na autopilocie. Kiedy widzisz kogoś uwięzionego w dramatach lub wibrującego na niskiej częstotliwości, nie czuj wyższości. Poczuj współczucie. Zrozum, że każda dusza ma swój własny czas, swoją własną podróż. Nie możesz nikogo obudzić. Możesz tylko świecić własnym światłem i pozwolić tym, którzy są gotowi, zbliżyć się do niego. Krok czwarty. Mów prawdę. Nie ukrywaj tego, kim jesteś. Nie przytłumiaj swojego światła, aby inni czuli się komfortowo. Jeśli ktoś nazwie cię szaleńcem, marzycielem, naiwniakiem, podziękuj mu. Oznacza to bowiem, że jesteś na tyle autentyczny, że drażnisz ego innych ludzi. Twoja autentyczność jest twoim największym narzędziem. Im bardziej pozwalasz sobie na bycie wrażliwym i prawdziwym, tym bardziej jesteś w zgodzie ze swoją esencją. Krok piąty. Zaufaj procesowi. Nawet gdy wszystko wydaje się się rozpadać, nawet gdy tracisz przyjaciół, pracę, związki, nawet gdy czujesz, że tracisz zdrowie psychiczne, zaufaj. Ponieważ nic się nie rozpada, wszystko się reorganizuje. Wszechświat usuwa wszystko, co nie jest zgodne z twoją nową częstotliwością, aby zrobić miejsce dla tego, co jest. Zgłosiłeś się do tego na ochotnika. Przed wcieleniem wiedziałeś, że będzie to trudne, a mimo to zdecydowałeś się przyjść, ponieważ jesteś odważny, ponieważ jesteś silny, ponieważ jesteś potrzebny. I teraz dochodzimy do najgłębszej nauki Dolores Cannon, która podsumowuje wszystko. Jesteś nieskończoną istotą duchową, przeżywającą tymczasowe doświadczenie ludzkie. Nie na odwrót. Nie jesteś człowiekiem próbującym odnaleźć duchowość. Jesteś czystym duchem, który zdecydował się doświadczyć gęstości, ograniczeń i materii, aby poszerzyć świadomość wszechświata. Każda komórka twojego ciała jest skondensowanym światłem.
Każda twoja myśl tworzy rzeczywistość. Każda twoja emocja wpływa na pole kwantowe. Jesteś dosłownie stworzony z miłości wibrującej w ludzkiej postaci. To dziwne uczucie, które odczuwasz, ten szum w uszach, te zniekształcenia czasu, ta głęboka samotność, wszystko to nie jest objawem problemów. To twoja dusza przypomina sobie. To twoje D N A aktywuje uśpione kody. To twoja świadomość rozszerza się poza granice, które zostały ci narzucone. Nie załamujesz się. Budzisz się. Im bardziej to akceptujesz, im bardziej to przyjmujesz, tym bardziej płynny staje się ten proces. I wiedz o tym, nie jesteś sam. Istnieją miliony dusz, które budzą się w tym samym czasie co ty. Rozproszone po całym świecie, każda z nich zmaga się z własnymi wyzwaniami. Każda z nich kwestionuje własne zdrowie psychiczne. Każda z nich odczuwa tę samą samotność. Ale jesteście połączeni. Energetycznie tworzycie sieć światła wokół planety. I za każdym razem, gdy jeden z was wybiera miłość zamiast strachu, wszyscy to odczuwają. Za każdym razem, gdy jeden z was wybiera prawdę zamiast iluzji, siatka energetyczna staje się silniejsza. Jesteście częścią największej zmiany świadomości, jaką kiedykolwiek widziała ta planeta. Wasza misja nie jest mała. Jesteście niezbędni do globalnej transformacji. Pomyślcie o tym przez chwilę. Nie jesteście tu przez przypadek. Nie urodziliście się w tym czasie przez przypadek. Wybraliście życie właśnie teraz, w tym kluczowym momencie historii ludzkości, ponieważ macie coś wyjątkowego do zaoferowania. Być może nie wiecie jeszcze, jaka jest wasza konkretna rola. Być może wciąż odkrywasz swoje talenty. Ale uwierz, że jesteś ważnym elementem tej kosmicznej układanki. Twoja obecność jest wystarczająca. Twoja odwaga, by żyć autentycznie, jest już rewolucyjna. A kiedy sytuacja stanie się trudna, a tak się stanie, pamiętaj o tym. Każde wyzwanie jest inicjacją. Każda strata jest oczyszczeniem. Każda chwila ciemności jest okazją do wyboru światła. Nie jesteś karany, jesteś oczyszczany. Jak złoto poddane działaniu ognia, wszystkie zanieczyszczenia są usuwane, aby pozostała tylko twoja czysta esencja. A kiedy wyjdziesz po drugiej stronie, będziesz nie tylko silniejszy, będziesz bardziej sobą niż kiedykolwiek wcześniej. Jest coś, co musisz wiedzieć o wątpliwościach. Będą dni, kiedy będziesz kwestionować to wszystko. Będą chwile, kiedy pomyślisz, że może naprawdę oszalałem, może to wszystko nie jest prawdziwe. To normalne.
To część procesu, ponieważ poruszasz się między dwoma światami, jedną nogą w starej rzeczywistości, a drugą w nowej. A stary świat będzie nieustannie próbował cię odciągnąć. Twój racjonalny umysł będzie się opierał. Twoje ego będzie walczyć o przetrwanie. Ludzie wokół ciebie będą cię kwestionować. Ale za każdym razem, gdy pojawią się wątpliwości, wróć do swojego ciała. Poczuj. Ponieważ twoje ciało nie kłamie. Twoja intuicja nie kłamie. Twoje serce nie kłamie. Tylko twój uwarunkowany umysł kłamie. Jest jeszcze jedna rzecz, którą muszę ci powiedzieć o tej transformacji, której doświadczasz. Twoje fizyczne ciało dosłownie się zmienia. To nie jest metafora. Naukowcy zaczynają już dokumentować mutacje w ludzkim D N A, których nie można wyjaśnić tradycyjną ewolucją darwinowską. Możesz odczuwać dziwne objawy, niewytłumaczalne zmęczenie, bóle przemieszczające się po ciele, potrzebę spania znacznie więcej lub znacznie mniej, radykalne zmiany w nawykach żywieniowych. Nagle nie możesz już jeść mięsa, musisz pić litry wody lub odczuwasz niechęć do zatłoczonych miejsc. To nie jest słabość, to ponowne dostrojenie. Twoje ciało dostosowuje się, aby utrzymać wyższe częstotliwości światła. Te fale energii, które docierają z kosmosu, przepisują twój kod genetyczny komórka po komórce. A jeśli chodzi o twoje relacje, powiem ci wprost. Niektórzy ludzie cię opuszczą. Niektórzy będą cię osądzać. Niektórzy powiedzą, że się zmieniłeś, że nie jesteś już tą samą osobą. I mają rację, nie jesteś. Ale to nie jest strata, to wyzwolenie. Wszechświat w sposób łagodny lub gwałtowny usuwa wszystkich, którzy nie rezonują już z twoją nową częstotliwością. I to boli. Boli utrata osób, które kochałeś. Boli bycie niezrozumianym przez własną rodzinę. Ale zrozum, nie możesz nieść tych, którzy nie chcą iść. Nie możesz przyciemniać swojego światła, aby ludzie czuli się komfortowo w ciemności. Każde odejście otwiera przestrzeń dla nowych spotkań. Każde pożegnanie jest bramą do prawdziwych połączeń. A co z intensywnymi emocjami, które odczuwasz? Ta emocjonalna huśtawka nie jest niestabilnością. To oczyszczenie. Oczyszczasz traumy nie tylko z tego życia, ale z setek wcieleń. Warstwy i warstwy zgromadzonego bólu wychodzą na powierzchnię, aby zostać uwolnione. Kiedy płaczesz bez wyraźnego powodu, uwalniasz smutki przodków. Kiedy odczuwasz niewytłumaczalny gniew, uwalniasz nagromadzone krzywdy. Kiedy odczuwasz przytłaczającą radość znikąd, dotykasz swojej boskiej esencji. Pozwól sobie na wszystkie te emocje. Nie tłum ich. Nie oceniaj ich. Pozwól im przepływać przez siebie jak fale.
Nie jesteś swoimi emocjami, jesteś oceanem, który je zawiera. I oto coś kluczowego. Szanuj swoje tempo. Internet jest pełen guru, którzy mówią ci, co powinieneś robić, jak powinieneś medytować, ile razy powinieneś praktykować jogę, jakich kryształów powinieneś używać. Zignoruj to. Twoja podróż jest wyjątkowa. Twoje przebudzenie ma idealny czas, zaaranżowany przez twoją duszę. W niektóre dni będziesz czuł, że latasz. W inne dni będziesz chciał zrezygnować ze wszystkiego. Oba są potrzebne. Oba są święte. Nie wymuszaj niczego. Nie porównuj swojego procesu z procesem innych osób. Jedyna rywalizacja, jaka istnieje, to rywalizacja między tym, kim byłeś wczoraj, a tym, kim stajesz się dzisiaj. A kiedy poczujesz, że cofasz się, kiedy wydaje się, że straciłeś wszystko, co osiągnąłeś duchowo, pamiętaj, że przebudzenie nie jest liniowe. Jest spiralą. Możesz powrócić do tych samych wzorców, tych samych lęków, tych samych wątpliwości, ale za każdym razem na wyższym poziomie świadomości. Każdy cykl prowadzi cię jednocześnie głębiej i wyżej. Bądź więc dla siebie łagodny. Wykonujesz najtrudniejszą pracę, jaką może wykonać człowiek. Przypominasz sobie o swojej boskości, żyjąc w gęstym ciele, w świecie, który nieustannie powtarza ci, że jesteś mały, ograniczony i nieistotny. Ale tak nie jest. Nigdy tak nie było. Jesteś nieskończony, nosząc ludzkie ubranie przez krótką kosmiczną chwilę. A kiedy odejdziesz z tej płaszczyzny, kiedy twoja misja tutaj dobiegnie końca, spojrzysz wstecz i zobaczysz, że każda łza była warta, że każda chwila samotności była potrzebna, że każde wyzwanie było błogosławieństwem w przebraniu. Zobaczysz doskonały plan swojej podróży i uśmiechniesz się, ponieważ w końcu zrozumiesz, że nigdy nie byłeś zagubiony. Zawsze byłeś dokładnie tam, gdzie powinieneś być, przeżywając dokładnie to, czego twoja dusza chciała doświadczyć. Więc oddychaj. Radzisz sobie dobrze. Lepiej niż sobie wyobrażasz. Sam fakt, że dotarłeś aż tutaj, że wysłuchałeś tych słów do końca, dowodzi, że jesteś silniejszy i bardziej świadomy niż większość. Zmiana jest prawdziwa. Ty jesteś prawdziwy. A twoja rola w tej wielkiej planetarnej transformacji jest niezastąpiona. Nie przestawaj świecić, odważna duszo. Cały wszechświat cię oklaskuje. Jeśli więc poczułeś coś poruszyć się w tobie podczas oglądania tego, jeśli coś w twojej piersi rozszerzyło się, jeśli pojawiły się łzy bez wyjaśnienia, jeśli poczułeś to znajome uczucie, w końcu ktoś mówi to, co zawsze wiedziałem, ale nie potrafiłem wyrazić, zostaw komentarz. Pamiętam, kim jestem. To nie jest tylko komentarz. To deklaracja, to potwierdzenie. To twój podpis pod kosmiczną umową, że jesteś gotowy, aby przyjąć swoją prawdziwą tożsamość. Zmiana następuje teraz.
Nie za dziesięć lat. Nie wtedy, gdy będziesz miał więcej pieniędzy, więcej czasu, więcej zasobów. Teraz. W tej właśnie chwili. Z każdym oddechem wybierasz strach lub miłość, ograniczenie lub ekspansję, sen lub przebudzenie. A ty, który tu jesteś, który dotarłeś do końca tej wiadomości, już dokonałeś wyboru. Ponieważ nic nie dzieje się przez przypadek. Zostałeś tu poprowadzony. Twoja wyższa jaźń zaaranżowała to spotkanie. A teraz już wiesz. Jesteś jednym z wybranych. Nie dlatego, że jesteś lepszy od innych, ale dlatego, że przyjąłeś najtrudniejsze zadanie. Wcielenie wyższej świadomości w świecie, który wciąż uczy się kochać. Jesteś czystym światłem. Jesteś nieskończoną miłością. Jesteś nieograniczoną świadomością. I za każdym razem, gdy o tym zapomnisz, za każdym razem, gdy świat sprawi, że zaczniesz wątpić, wróć tutaj. Wróć do tych słów. Wróć do tej prawdy. Ponieważ prawda się nie zmienia. Zmienia się tylko nasze jej postrzeganie. Ale w głębi, w najgłębszym rdzeniu swojej istoty zawsze to wiedziałeś. Zawsze byłeś. Zawsze będziesz. Witaj z powrotem w domu, przebudzona duszo. Podróż dopiero się zaczyna. I nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś. Nigdy nie będziesz. Jesteśmy jednością. Jesteśmy światłem. Jesteśmy zmianą, na którą czeka świat. I to jest teraz. To jesteś ty. To jest to. Chcesz zrozumieć, jak wykorzystać zasady fizyki kwantowej, aby zmienić swoje życie? W pierwszym przypiętym komentarzu znajdziesz przewodnik Pole kwantowe – jak stworzyć rzeczywistość swoich marzeń. Kliknij i dowiedz się, jak uzyskać dostęp do całego potencjału wszechświata. Jeśli ten film poruszył cię w jakiś sposób, rozważ udostępnienie go komuś, kto również może z niego skorzystać. Zapraszam do pozostawienia swoich komentarzy i relacji poniżej. Chętnie poznam twoją opinię. Obejrzyj następny film, który pojawi się na twoim ekranie. Jest on niezbędny, aby kontynuować tę podróż. Do zobaczenia.